W kategorii 2012 C pierwsze miejsce zajęła Mielnik Witalina. Miejsce drugie zajęła Lewczuk Zlata z klubu OK Diusz Awangard Rowno. Miejsce trzecie zajęła Bilous Ewa z klubu SK Grand Rhythmic Kijew. Miejsce czwarte zajęła Neubauer Vanessa z klubu Eintracht Frankfurt. Miejsce piąte zajęła Swintozelskaja Natalia z klubu OK Diusz Awangard Rowno. Miejsce szóste zajęła Ibrahimowa Jasmin z klubu SVNA Hamburg. I miejsce siódme zajęła Tkaczenko Arina z klubu SK Wiera Kropiwnicki. Dziękujemy.